Podcast MissB. Recenzje, książki, planszówki. Macie ochotę na fantastyczną grę, która oferuje niezliczone warianty rozgrywki? Ba, może nawet zostać połączona z inną. Przenieś się do świata fantasy i polskich legend. Wciel się w detektywa. Czy uda ci się odszukać zaginione przedmioty? Kto pierwszy, ten lepszy. I nie dajcie się zwieść. To tylko tak łatwo się zapowiada, a rzeczywistość jest już zupełnie inna. Mowa o grze W Krainie Legend, wydanej przez wydawnictwo Muduko, do której ilustracje stworzyła Nikola Kucharska. W pudełku znajdziecie osiemnaście plansz, czterdzieści kart przedmiotów i instrukcję, która podsuwa kilka pomysłów na rozgrywkę i zabawę. Jednak możliwości jest dużo więcej niż te podane na tacy. Wariant legendarny wyścig. Przygotujcie dziewięć plansz i wylosujcie dziesięć kart, po pięć dla każdej drużyny. Obie drużyny w tym samym czasie odkrywają przedmioty z góry i muszą go znaleźć na pierwszej planszy. Potem na drugiej i tak aż znajdą go na wszystkich dziewięciu planszach. Wygrywa ta drużyna, która jako pierwsza znajdzie wszystkie swoje przedmioty na wszystkich obrazkach. To świetny wariant, zarówno dla dwóch graczy, jak i dla większej grupy. Można też dowolnie dostosowywać ilość plansz, przedmiotów, a nawet drużyn. Wariant Znajdź postaci. Znacie postaci ze słowiańskiej mitologii? Są poukrywane na planszach. Jesteście ciekawi, kogo możecie tam dostrzec? Wiele z nich jest wymienionych w instrukcji, ale dołączony jest tam też kod Q R, który da Wam dostęp do całej listy. Podpowiem, że sama nie znam wielu z nich i już mam chęć na research. Macie grę W Krainie Baśni? Możecie ją połączyć z W Krainie Legend i wykorzystywać tak samo, jak wykorzystywaliście jedną z nich. Trzeba tylko pamiętać, żeby do zabawy brać jedynie karty z przedmiotami z gry W Krainie Baśni. To tylko kilka przykładowych rozgrywek, a jest ich tyle, ile znajdziecie pomysłów. Czy rozpoznacie legendy, które znajdują się na planszach? A może macie chęć je opowiedzieć? Znajdziecie przedmioty zaczynające się na jakąś konkretną literę? A może policzycie wszystkie zwierzęta? Kto pierwszy odnajdzie okulary? Jakie emocje przedstawiają bohaterowie? I tak można wymieniać w nieskończoność. Według opakowania gra skierowana jest do graczy pięć plus i od jednego do osiemnastu osób. Czas rozgrywki to około piętnastu minut. A ja Wam powiem, że nie ma tu żadnych ograniczeń. Okej, może małe dzieci zagubią się w gąszczu domów, zamków, ludzi i stworów, ale przedszkolaki tak w wieku pięciu lat już sobie będą świetnie radzić. Co fajne, zarówno młodzież, jak i dorośli nie będą też się nudzić. Spokojna głowa, da się znaleźć takie wyzwania, że będzie super zabawa dla każdego. Podobnie można dostosowywać liczbę graczy. Dzięki temu, że może być ich całkiem sporo, gra sprawdzi się nawet na większej imprezie, czy w grupie przedszkolnej, czy szkolnej klasie. Jestem fanką ilustracji Nikoli Kucharskiej, więc estetyka gry mnie zachwyca. Jej wykonanie też, ale to te możliwości i tematyka robią największe wow. Ta gra to świetna okazja do poznania legend, mitologii słowiańskiej, odkrywania nowych rzeczy i nauki. Podczas zabawy rozbudzana jest ciekawość i wierzcie mi, tak duża, że musi od razu zostać zaspokojona. Poza wiedzą rozwijają się tu też umiejętności, takie jak spostrzegawczość, refleks czy koncentracja. Będzie fajnym narzędziem do ćwiczenia koordynacji ręka-oko, a nawet do rozwoju mowy, nauki liczenia, czy chociażby rozmowy o emocjach. To pudełko nie jest zwykłą grą. To fantastyczne narzędzie dla rodziców czy pedagogów, które może służyć typowo celom rozrywkowym, ale także wspierać rozwój czy poszerzać wiedzę. Uwaga! Osoby dorosłe też są na to narażone i nawet będą tym zachwycone. Polecam. Według mnie to must have w każdym domu, w którym jest nie tylko przedszkolak. Na dodatek ta gra rośnie razem z dzieckiem. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień. Tymczasem zapraszam Was na moje social media oraz na bloga. Linki znajdziecie w opisie.